W dzisiejszym materiale analiza trzeciego chronologicznie odcinka sezonu szóstego o nazwie Sublimation. Odcinek, który wprowadza nową postać Sublime, jak i również pokazuje kolejne dość specyficzne, w cudzysłowie oczywiście, zachowanie Marinette. Czy to zazdrość, czy coś głębszego, co wynika z jej zachowania? Przyjrzymy się temu dokładnie. Oczywiście dorzucam również pomniejsze tematy i ciekawostki, więc zachęcam do refleksji i dyskusji w komentarzach tam na dole, jak i również do obejrzenia tego materiału do samego końca. Hej, witajcie, ja jestem Olchus i zapraszam do oglądania. Jeśli jeszcze nie widzieliście mojej analizy drugiego chronologicznie odcinka sezonu trzeciego The Illustrator, to koniecznie nadróbcie zaległości, ale najpierw skupmy się na dzisiejszym temacie. Moi drodzy, jak już pewnie wiecie, gdy w danym sezonie Miraculum pojawiają się nowe postacie, męskie czy tam żeńskie, są atrakcyjne i mają zamiar zaprzyjaźnić się którymś z głównych bohaterów, to gdzieś w fandomie zaczynają pojawiać się z niektórych stron oczywiście spekulacje. Czy ta osoba ma zamiar namieszać w relacjach innych bohaterów, w tym przypadku Adrienette, czy może ma jakieś inne złe intencje czy złe zamiary. I nie inaczej było z Sublime, a zwłaszcza po wyciekach tego odcinka. Widzowie zaczęli interpretować jej zachowanie i reakcję Marinette na podstawie wyrwanych z kontekstu scen, co wywołało sporo emocji. <laughs> Marinette znowu jest zazdrosna, odbija jej i tak dalej, i tak dalej. Ale jak wygląda to naprawdę po emisji całego odcinka? Czy faktycznie Marinette miała powody do niepokoju? I kim tak naprawdę jest Sublime? Zacznijmy może od tej pierwszej, aby płynnie przejść do naszej ukochanej Marinette i jej, no, takiego dość specyficznego zachowania. Sublime to postać niemalże idealna, wręcz wyjęta z podręcznika sukcesu. Pochodzi z Belgii, gdzie już jako dziecko stała się taką, w cudzysłowie, dumą miasta Mouscron. Zdobyła pierwszą nagrodę konserwatorium, biegle gra na flecie i harfie, mówi w 5 językach, a do tego jeszcze osiąga sukcesy sportowe. W para lekkoatletyce zdobyła złotą, choć nieprawdziwe, ale takie wiecie, na pamiątkę, na dystansach 100 i 400 metrów, a obecnie trenuje do kolejnych zawodów każdego poranka i to w towarzystwie Adriena, który jak wiemy w sezonie szóstym znalazł sobie nowe hobby związane właśnie z bieganiem. I co ciekawe, podczas tych treningów nie zamieniają nawet słowa, po prostu biegają w ciszy, co ma sens, bo przecież chodzi o kontrolę oddechu, jak to Sublime wspomniała pod koniec tego odcinka. No a jako że niedawno, czy tam jakiś czas temu dołączyła do szkoły, to już zdążyła zostać członkinią wielu klubów i stowarzyszeń, patrząc na te zdjęcie, dzięki któremu bliżej możemy się przyjrzeć nowemu modelowi postaci Maxa, Rose i pani Buster, którą już widzieliśmy w odcinku drugim. Jaki jest wniosek? No, wniosek jest taki, że Sublime to po prostu jest osoba, którą wydaje mi się, że wszyscy podziwiają, choć zobaczymy, jak to się rozwinie w dalszych odcinkach. A dla Marinette, no, to ktoś, kto nagle wydaje się być zagrożeniem. Jak wiemy z odcinka, Marinette z początku wydaje się zachowywać racjonalnie. Sublime to nowa osoba, która przyjaźni się z Adrienem, więc naturalnie, że chce się o niej czegoś dowiedzieć, bo jeśli Sublime przyjaźni się z jej chłopakiem, to ona też się musi z nią zaprzyjaźnić. No, Niby wszystko okej, ale problem pojawia się w momencie, gdy zaczyna obsesyjnie analizować każdy jej ruch, tak jakby była po prostu zazdrosna, że jakaś inna dziewczyna spędza czas sam na sam z jej chłopakiem. Oglądanie przez rolnetkę z początku odcinka, czy po prostu dopowiadanie sobie teorii. No, Marinette po raz kolejny przekracza granice, a jej wyobraźnia działa na najwyższych obrotach. Nowe nie znałem i można by pomyśleć, że po 5 sezonach przeszła już pewien rozwój i nauczyła się kontrolować swoje emocje. Ale ten odcinek, jak i drugi poprzedni, The Illustrator, pokazuje, że nadal walczy ze swoimi lękami, czyli stabilizacją swojego zachowania. Ale tutaj dochodzimy teraz do pewnej kwestii. Wydaje mi się, że Marinette nie jest zazdrosna w takim klasycznym sensie. To nie jest sytuacja, w której boi się, że Adrien ją zdradzi, chociaż i tak z początku widziałem taką nutkę zazdrości. Po prostu widzę tutaj, że tu chodzi o coś znacznie głębszego. Poczucie takiej niższości czy niskiej samooceny, bo po prostu wprost mówi, że nigdy nie będzie taka jak Sublime. Nigdy jej nie dorówna. Chaotyczna i nieporadna. Czuje, że w zestawieniu z kimś tak doskonałym po prostu wypada blado. Nawet Alia zauważyła, że nakłada na siebie ogromną presję i zamiast po prostu porozmawiać z Sublime jak człowiek z człowiekiem, od razu zakłada, że musi jej zaimponować w każdej sytuacji, a ona tylko chce się przecież z nią zaprzyjaźnić. A idąc dalej, sytuacja staje się coraz bardziej absurdalna, gdy Marinette zaczyna widzieć w Sublime tajemniczą intrygantkę. I to już w ogóle są jajca i nawet śmieszne są te sytuacje, a bardziej taka jedna, do której pewnie zaraz dojdziemy. Gdy Adrien i Sublime biegają bez słowa, a dopowiada sobie scenariusz jak na przykład to, że kiedy Sublime kichnęła podczas porannego biegu, a Marinette nie wiedziała na początku, że kichnęła, wiem jak to brzmi, ale mniejsza, to była przekonana, że powiedziała Adrienowi coś w tajemnicy, a oni przecież nie rozmawiają ze sobą, szok! Ale w szkole to robią. Ale jak to? Przecież oni nie rozmawiają. I to jest właśnie taki klasyczny mechanizm błędnej interpretacji. Widzi to, co chce widzieć, a nie to, co jest prawdziwe. Marinette zaczyna też obsesyjnie podążać za Sublime w szkole, pomagając jej we wszystkim, a raczej próbując. I wszystko, co robi, okazuje się po prostu zbędne. Sublime bez problemu karmi ptaszki, stojąc na książkach, zastępuje zerwaną strunę własnym włosem, co jest dziwne, ale okej. A sushi zjada pałeczkami do włosów, udowadniając, że nic nie jest w stanie jej zatrzymać. Każdy ruch Marinette kończy się po prostu fiaskiem, co tylko wzmacnia jej poczucie, że po prostu nic z tego, że nie ma możliwości jej pomóc, aby zrobić pierwsze dobre wrażenie, a te według niej jest najważniejsze. Z czym się zgodzę, ale też co jest zabawne, to Sublime cały czas wiedziała, że Marinette ją śledzi, ale nic sobie z tego po prostu nie robiła. W pewnym momencie nawet mówi Adrienowi, że w krzakach znajduje się dziewczyna w kucykach i czy przypadkiem nie jest to jego dziewczyna. Adrien potwierdza to, że ten opis do niej naprawdę pasuje. I od tego momentu twierdzę, że dla Marinette cała ta sytuacja to jeden wielki koniec świata, bo ona myśli, że Sublime jest zła, bo widziała, jak ją śledzi, a że teraz postanowi zerwać przyjaźń z Adrienem, a idąc jej tokiem <laughs> myślenia, nie są przyjaciółmi, to Adrien zakończy z nią związek i przestanie ją kochać. Yeah. Nie wiem, co powiedzieć, znaczy W sumie inaczej, wiem. Adrien, jeśli chodzi o przyjaźń z Sublime, nie ma nic do ukrycia. Nie używają tajnych kodów do porozumienia na zajęciach, aby nikt ich nie podsłuchiwał, nikt nikogo nie okłamuje, bla, bla, bla. Po prostu on chyba nawet nie wie, jak bardzo Marinette odwala w kwestii zaprzyjaźnienia się z Sublime. Nawet powiedział jej, że Marinette chce się z nią zaprzyjaźnić, ale po prostu nie wie, jak to zrobić. I ma rację. Myśmy to widzieli. Natomiast Marinette jest klasycznym przykładem kogoś, kto nadinterpretuje sytuację i tworzy własne wersje wydarzeń. W psychologii można to podciągnąć pod takie zniekształcenia poznawcze, dopowiadanie sobie rzeczy, które nie mają pokrycia w faktach, lub też takie nadmierne myślenie. Idealnie się również w to wpasowuje. Marinette wyciąga błędne wnioski i działa na ich podstawie, co prowadzi do spirali nieporozumień. Widać to idealnie w scenie w łazience. Sublime motywuje siebie, a ja tak to raczej odbieram, że to jest właśnie jej sposób na pokonanie strachu, stresu, jaki na niej ciąży w danej chwili, a Marinette myśli, że to groźba wobec niej, bo tak się sytuacje skomplikowały w kwestii ich przyjaźni, że aż bidulka zrobiła chomicze oczka. Słodkie, śmieszne, ale i też do zrozumienia w kwestii jej zachowania. No ja też bym pewnie tak się zachował, bo co miałbym sobie pomyśleć? Jak tak patrząc całościowo na trzeci odcinek Sublimation, to wydaje mi się, że znaleźć w nim można taki motyw autosabotażu. Marinette sama stworzyła swój problem. Gdyby od początku podeszła do sytuacji normalnie, tak prostą drogą, to nic by się nie wydarzyło. Ale jak zwykle przekombinowała, poszła naokoło najgorszą z możliwych dróg, wywołując serię katastrof. I nie tylko jako Marinette, ale także jako Biedronka. Więc można powiedzieć, że za każdą katastrofą, jaka miała miejsce w tym odcinku, a mam tu na myśli zniszczenie protez Sublime czy akumizację jej mamy, była odpowiedzialna Marinette, która po raz kolejny wykorzystała swoje alter ego Biedronki do prywatnych spraw. A wydaje mi się, że tak nie powinno się robić. I pytanie, czy czegoś się nauczyła po całej tej sytuacji z odcinka? Bo końcówka sugeruje nam, że wyciągnęła wnioski. Finalnie udało się na spokojnie pogadać, wytłumaczyć i naprostować te wszystkie sprawy. I jak się okazało, no nie było żadnego spisku. A co sobie wyobrażała, to tylko nadmierne myślenie i wyobrażanie sobie tego w szarych barwach. Ale jeśli nie zacznie ufać sobie, innym, przestanie nadinterpretowywać, wyobrażać sobie nie wiadomo co, nadmiernie myśleć, to będzie skazana na ciągłe wątpliwości i autodestrukcję. Co ciekawe, odcinek mocno skupia się też na presji sukcesu, tak mi się wydaje. Widzimy to zarówno w Marinette, jak i w Sublime. Sublime ma rodziców o skrajnie różnych podejściach. Jej matka Karolina dąży do perfekcji i w pewnym sensie przypomina mi Gabriela Agresta. Nawet ich stroje <laughs> mają podobną kolorystykę. Z kolei zaś jej ojciec Seweryn bardziej przypomina mi Emily. Zależy mu przede wszystkim na tym, by jego córka czuła się dobrze sama ze sobą. I mimo że Sublime wydaje się idealna, widać, że czuje też ogromną presję. W tych scenach drżały jej ręce, co pokazuje, że mimo pewności siebie nadal ma lęk, ale potrafi nad nimi zapanować. To też jest ważne, mówienie do siebie, że da się radę, pozytywne myślenie, odrzucanie najgorszych myśli. To bardzo dobrze wpływa na psychikę, bo jak wejdziemy w tę spiralę negatywnych myśli, to moi drodzy, to jest Po prostu koniec. A na nim zobaczymy też rozwój Karoliny i Seweryna. Początkowo są skrajnie różni, jak już wcześniej wspomniałem. Ona obsesyjnie nastawiona na sukces, on bardziej wyrozumiały, ale ostatecznie odnajdują wspólny język dla dobra córki. Wiadomo, happy end i tak dalej, i tak dalej, ale to też stanowi kontrast do Marinette, która dopiero uczy się właściwie interpretować ludzi i nie działać pod wpływem emocji. A tak mi się przynajmniej wydaje. No ta dziewczyna jest, patrząc na to, co twórcy mają w głowach, jeśli chodzi o jej charakter, ciężka do zinterpretowania. Chociaż niektórym idzie to łatwo i wiecie, o co mi chodzi. Popatrzcie na niektóre komentarze. W każdym razie, zadając pytanie, czy Marinette coś zrozumiała z tego odcinka, to szczerze czas pokaże. Liczę, że jeśli przyjdzie podobna sytuacja do tej, jaka miała miejsce w tym odcinku, lub dojdzie do kolejnej randki Adriena, lub kompletnie czegoś nowego, innego, to ona nie będzie się zachowywać już tak jak typowa Marinette. No chyba że jest to już jej taki urok i będziemy na to skazani, ale mam nadzieję, że nie. No ale też fajnie, że Marinette udało się w końcu zaprzyjaźnić z Sublime, bo to pokazuje, że czasem wystarczy zwykła rozmowa, by rozwiać niepotrzebne obawy. Liczę, że zobaczymy tę trójkę, Marinette, Adriena i Sublime, wspólnie spędzających czas w kolejnych odcinkach sezonu 6, a nie tylko na tej karcie końcowej, jak w tym przypadku. No i też mam nadzieję, że Sublime zostanie rozwinięta na poziomie Kagami, Luki czy Zoe, a może i nawet lepiej. Zapowiada się naprawdę sympatyczna, cierpliwa i wyrozumiała dziewczyna, która nie tylko kocha zwierzęta, ale też wniesie coś nowego do ekipy przyjaciół paryskich bohaterów. I co też warto powiedzieć, to to, że świetnie, że twórcy pokazali postać, która mimo protez na nogach spełnia swoje marzenia, dąży do celu, cieszy się życiem i walczy o swoje. Więc jeśli ktoś z was zmaga się z podobnymi trudnościami lub takimi jak nasza Marinette w kwestii tego odcinka, to pamiętajcie, nie poddawajcie się, nawet jeśli czasem bywa ciężko. Ja wiem, że łatwo powiedzieć, ale i też wiem, co mówię. Spróbujcie odrzucić nadmierne myślenie i skupić się na swoich mocnych stronach. Pozytywne nastawienie, wsparcie bliskich i wiara we własne siły to klucz do sukcesu. A ja wiem, że każdy z was ten klucz posiada. Okej, główny temat mamy już za sobą, mam nadzieję, że się podobało, więc nie wyłączajcie tego materiału jeszcze i oglądajcie do końca, bo teraz czas rzucić okiem na pomniejsze wątki i ciekawostki, od tych mniej do bardziej ciekawszych, które choć mogą wydawać się drugoplanowe, warto je przeanalizować. Pierwszym pomniejszym tematem, który warto mówić, jest nowa funkcja Jojo Biedronki, zapowiedziana w openingu i to właśnie w odcinku Sublimation mogliśmy zobaczyć, jak działa to w praktyce. Gdy pojawi się złoczyńca, z którym Biedronka sama sobie nie poradzi, może wezwać innego bohatera poprzez jojo. Wybiera ikonę wybranego posiadacza Miraculum, naciska ją, a ten otrzymuje sygnał, aby stawić się na wezwanie. To świetny sposób na dyskretną komunikację, który eliminuje konieczność biegania do poszczególnego bohatera i pozwala działać bez ujawnienia swojej tożsamości.
W Sublimation widzieliśmy, jak to działa na czarnego kota, który dostał takim impulsem w palec, przez co wiedział, że jest wzywany. Ale wciąż pozostaje pytanie, jak na sygnał będą reagować inni posiadacze ze swoimi mirakulami. Kolejne odcinki pewnie dadzą nam więcej odpowiedzi. Odcinek Sublimation myślę, że bardzo mocno akcentuje presję sukcesu i dążenia do bycia najlepszym. I to właśnie stało się przyczyną akumizacji Karoliny. Od początku widzimy, jak to matka Sublime ma obsesję na punkcie jej kariery sportowej. Nie liczą się emocje, nie liczy się zdrowie psychiczne córki, tylko i wyłącznie wygrana. Dlatego też, gdy pojawia się możliwość zdobycia sponsora, jest gotowa, by zrobić wszystko, by przekonać naszego ulubionego Boba, a wiemy, jaki on jest. Jest zdeterminowana na tyle, że nawet obiecuje mu złoty medal, prawdziwy złoty medal swojej córki, byle tylko zdobyć jego wsparcie. Lecz po dramatycznym biegu, w którym Sublime traci swoje protezy i nie może ukończyć swojej próby, Bob, jak to Bob, <laughs> wycofuje się finalnie z umowy. Dla Karoliny to cios. Całe jej poświęcenie, wizja cała przyszłości jej córki nagle się powoli rozpada. W jej oczach to katastrofa. A gdy Seweryn okazuje więcej troski o Sublime niż o sam wynik i mówi, że ona ma czas, to presja, jaką Karolina nosiła, jak widać przez lata, sięga zenitu. I właśnie też wtedy Chrysalis wykonuje swój krok w celu akumizacji. To dobry sposób na zdobycie Mirakuli Biedronki i Czarnego Kota. Ludzie cię zwodzą, nie spełniają twoich oczekiwań. Dlaczego nie mogą być tak wspaniali jak twoja córka? Karolina zostaje zaakumizowana Sublimation, a jej moc odzwierciedla jej obsesję. Chce, by każdy stał się lepszą wersją siebie. To idealnie pasuje do jej dążenia do perfekcji. Tylko, jak wiecie, ludzie nie muszą być idealni, by być wartościowi. I to właśnie jest lekcja, której Karolina musiała się nauczyć. Na szczęście dzięki Sublime i Sewerynowi ostatecznie zaczyna rozumieć, że sukces jej córki nie powinien być budowany na tak wielkiej presji. Kolejnym pomniejszym tematem jest nasza nowa władczyni ciem, czyli Chrysalis i jej nowe zagrywki. Po pierwsze, anty-akumy. Jak już wcześniej wspominam w innym materiale, mają one moc dezaktywowania mocy bohaterów, co sprawia, że Chrysalis staje się jeszcze groźniejsza. Potwierdza to również inna scena z jednego ze zwiastunów sezonu 6, więc zdecydowanie zwiększa to przewagę jej drużyny i komplikuje walkę dla Biedronki i Czarnego Kota. Ale jest też coś jeszcze bardziej tajemniczego. Postać z notesem na trybunach, którą mam nadzieję, że zauważyliście. Pojawia się dosłownie przed próbą, obserwuje wszystko, jakby była jakimś fanem tego sportu, a gdy całe wydarzenie się kończy, zamyka notes i po prostu odchodzi. Kto to jest? No, pierwsze skojarzenie ma notes, więc na pewno jest powiązana z Chrysalis, ale czy aby na pewno to ona? Sylwetka sugeruje raczej mężczyznę. Może to ktoś, kto dla niej pracuje, ktoś, kogo kontroluje lub podszywa się pod niego dzięki mocy kameleona, tak jak widzieliśmy to w trzecim sezonie. No i jedno jest pewne, Cerise wie, co robi i ma plan, który realizuje krok po kroku. Jeśli Marinette się nie przygotuje, może mieć poważne kłopoty, które jakby nie patrzeć nadchodzą z każdej ze stron. Bo jak sobie również przypomnimy ostatnie słowa Cerise z odcinka specjalnego w Londynie, które brzmiały: zobaczymy, kto pierwszy kogo znajdzie, to coś czuję, że odpowiedź na te pytanie jest już nam znana. Jeśli chodzi o ostatnią ciekawostkę i o złoczyńców z Miraculum, to warto również wspomnieć o Tomoe Tsurugi, mamie Kagami, która ku zaskoczeniu pojawia się po raz pierwszy w sezonie szóstym pod sam koniec tego odcinka. I jak się okazuje, to Tomoe zostanie nowym sponsorem Sublime, przez co też w tej właśnie scenie podziękowali jej za to, że przyjęła tę ofertę. Ona na to, że sama wie, jak to jest żyć z dysfunkcjami i czasem technologia czyni cuda. Więc no, jakby nie patrzeć, Tomoe jako sponsor jest dla nich najlepszą możliwą osobą. Oczywiście, patrząc na to, że ona ma związek z kwestiami technologicznymi, ale również dlatego, że sama wie, jak to jest być osobą w jakimś tam stopniu niepełnosprawną. Tylko problem jest taki, że idąc dalej, Tomoe podchodząc do okna, gdzie po raz pierwszy mamy podgląd na mieszkanie Tsurugi, a bardziej jeden z jej pokoi bądź salonów, bardziej takie biuro można powiedzieć, które aż kipi klimatem japońskim, patrzy na panoramę Paryża i się uśmiecha, co może wskazywać, że ma wobec tego jakieś nikczemne plany. A jak dobrze wiemy, w poprzednich sezonach Tomoe współpracowała z Gabrielem w celach dostarczenia technologii mającej pomóc mu w zdobyciu Mirakuli Biedronki i Czarnego Kota. Ogólnie cała ta sprawa z rodziną Tomoe, Agrestów czy Phantom sięga aż do czasów poszukiwań Miraculum Pawia, stworzenie Adriena i Felixa i tak dalej, i tak dalej. Więc ten uśmieszek Tomoe wcale nie wygląda na to, że chciałaby ona im pomóc w dobrej sprawie. Będzie miała w tym pewnie jakiś swój cel. A my wiemy, że ona jest również współwinna poprzednim wydarzeniom, bo przecież pomagała Gabrielowi, więc to jest logiczne i powinna ponieść za to odpowiedzialność. Tylko pytanie brzmi, czy ona kiedykolwiek poniesie. I też pytanie, czy Kagami w końcu z nią o tym porozmawiała, jak dała znać w odcinku w Londynie. No, moi drodzy, gdzie jest Biedronka? Gdzie jest Kagami? Hej, obudźcie się, hello, girls! No, liczę, że zostanie to wyjaśnione i rozwinięte chociażby w sezonie szóstym. Moi drodzy, dajcie znać w komentarzach tam na dole, jak wam się odcinek podobał, co myślicie o Sublime, nowej postaci, jaka pojawiła się w tym odcinku i dość specyficznym w cudzysłowie zachowaniu Marinette. W dniu publikacji tego materiału mamy już za sobą dwa odcinki, a do końca sezonu szóstego pozostało jeszcze 24. Natomiast jeśli chodzi o moją opinię, mam trochę mieszane uczucia. Na plus na pewno wprowadzenie nowej postaci, historia, motyw akumizacji i dobrze zrealizowana walka. Wypadła lepiej niż w odcinku drugim, a co w niej chyba najważniejsze to momenty Lady Noir. Tych nigdy za wiele i liczę na więcej w przyszłości. Natomiast na minus zdecydowanie za mało Adriena. Wiem, że dostanie swoje odcinki, ale fajnie byłoby zobaczyć więcej jego interakcji z Marinette i przede wszystkim Sublime mógł chociaż spróbować pomóc im się zaprzyjaźnić, zamiast zostawiać Marinette samą z tym problemem. Ale pewnie taki był zamysł, aby Marinette rozwiązała to wszystko sama.
No i też nie ukrywam, że oglądałem ten odcinek z takim mniejszym zaciekawieniem niż poprzedni. Może przez te wcześniejsze przecieki takie, a nie inne odczucie. Ale przynajmniej wiemy, jak to było w przypadku zachowania Marinette. Było dość specyficzne, nawet bardzo większości osobom może się one nie podobać i macie do tego prawo, ale wydaje mi się, że z niego można jakąś lekcję wyciągnąć. A co do fabuły sezonu, wątki są, no, rozwijają się powoli, ale konsekwentnie i nie mogę się doczekać, jak to wszystko zostanie przedstawione w przyszłości, bo jak na razie, no, mamy więcej pytań niż odpowiedzi. Nie zapomnijcie o subskrypcji, dzwoneczku i łapce w górę, jeśli wam się podobało. Udostępniajcie, komentujcie i sprawdzajcie opis tam na dole, żeby znaleźć wszystkie ważne informacje. Dziękuję za każde wsparcie i do zobaczenia w kolejnym materiale. Bye bye.